Witajcie, dzisiaj zajmiemy się pielęgnacją twarzy oraz makijażem. Składam maseczkę żelową w zamrażarce, którą użyję na później. Teraz olejek do demakijażu i oczyszczenia wstępnego twarzy. Następnie lecę z pianką, dwie pompki i cała twarz. Na razie używając rąk, a później szczoteczki. Dopiero y, przy pierwszym użyciu pianki liczymy mycia, czyli w sumie są dwa mycia, a olejek traktujemy jako demakijaż. Płuczę twarz. Teraz używam gąbki konjac, którą przecieram. W sumie to bardzo przyjemne uczucie, gąbka jest mięciutka. No i tak to wygląda. Teraz peeling enzymatyczny i również wcieranie w twarz. Zostawiam na dłuższy czas, około dziesięć minut. Znowu płuczę twarz. Teraz maseczka oczyszczająca z Ziai. Rozsmarowuję ją na całej twarzy, uważając na okolice oczu i ust. No i znowu yy, teraz płatki pod oczy. Maseczka wyjęta z zamrażarki. Fajnie schładza i przynosi ulgę oczom. Po dziesięciu minutach albo nawet dłużej zdejmuję te wszystkie rzeczy z oczu i znowu myję twarz, używając gąbki konjac. Maseczka łatwo się zmywa, ponieważ nie zastyga, nie twardnieje, więc można ją fajnie zmyć. Tak, bardzo przyjemne uczucie. Teraz płyn micelarny z Biedronki. Przecieram nim twarz, szczególnie zwracając uwagę na oczy, których wcześniej nie mogłam umyć i były trochę pokryte olejkiem. Teraz aloesowy tonik w mgiełce, który rozcieram na twarzy, no i krem Vegan Musli z Bielendy. Moja twarz już jest gotowa praktycznie na makijaż. Teraz używam bazy, też z Bielendy, perłowa. Wyciskam ją na twarz, trzy pompki i znowu wcieram. Swoją drogą to bardzo przyjemny ma- masaż. <laughs> Teraz korektor. Używam dwóch odcieni, zielonego, by pokryć zaczerwienienia i wypryski, a różowego pod oczy, żeby zakryć cienie. Gąbeczką nawilżoną wodą rozcieram, a właściwie rozstemplowuję, powiedziałabym, te produkty. Teraz podkład z P S. Ma fajną łopatkę, którą można fajnie zaaplikować ten cień, podkład, przepraszam. No i znowu gąbeczka. Właśnie te ruchy stemplujące sprawiają, że fajnie się to wtapia w skórę. Teraz konturowanie, Contour Sensation z Eveline. Najpierw bronzer przy linii włosów. Następnie rysuję na policzkach bronzer. Używam skośnego pędzelka i tworzę charakterystyczną trójkę po jednej i po drugiej stronie. Następnie róż tym samym pędzelkiem, brzoskwiniowy kolor. Najlepiej go nakładać przy uśmiechu. Teraz rozświetlacz. Używam wachlarzowego pędzelka. Najpierw na nos. Zaraz, nie wykonturowałam nosa. Biorę bronzer i po bokach wyszczuplam go, właśnie podkreślając te cienie, które naturalnie tworzą się na twarzy. Kontynuuję rozświetlacz. Nakładam go na szczyt nosa, tak by go wyszczuplić, oraz na kości jarzmowe z jednej i z drugiej strony, aby je uwydatnić. Rozświetlacz ma fajny, delikatny kolor. No teraz czoło i pod brwiami. No i jeszcze broda i łuk kupidyna.
Takie podkreślenie tego łuku sprawia, że nasze usta są bardziej wyraziste i większe. Teraz to rozblenduję. I tak to się prezentuje. Lecę dalej z cieniem. Zielony, morski kolor, cienki pędzelek przy linii rzęs. Następnie niebieski, taki trochę kopciuszkowaty i liliowy, fioletowy. Dla kontrastu używam paletki z Revolution. Złoty cień, taki jaśniejszy przy załamaniu i ciemniejszy trochę wyżej. Teraz produktem z Golden Rose obrysowuję brwi, dalej leci szminka. Fajny, naturalny odcień. Na koniec tusz z Lovely. I tak prezentuje się całość. Mam nadzieję, że spodobał Wam się filmik. Pa, pa!